Witam w RetroGaming.pl. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Mass Effect z 2007 roku. Do Mass Effecta wyszły dwa dodatki. Mass Effect Zniszcz Niebo z 2008 i drugi Mass Effect Pinnacle Station z 2009 roku. Mass Effect obok takich RPGów jak Wiedźmin, Gothic, Dragon Age to jedna z moich ulubionych serii. Rzadko kiedy mamy do czynienia z RPG-iem w kosmosie. Jedynie przedtem mieliśmy to w dwóch częściach Star Wars Knights of the Old Republic, którą zresztą pierwszą część tworzyło studio Bioware, które także jest twórcą Mass Effecta. Według mnie ludzie z Bioware postarali się stworzyć jedno z najlepszych uniwersów o tematyce przemierzania wszechświata, czy też galaktyk. Ogólnie tematyka science fiction obok Star Wars i Star Treka Mass Effect z łatwością według mnie może stanąć obok wymienionych tytułów. Bioware po doświadczeniach, jakie miał ze Star Warsem, wiedział, jak tworzyć gry z taką tematyką, ale tym razem to ich własna kreacja, a świat i historia, jaką studio Bioware stworzyło, to jedna z najlepszych przygód, jakie możecie doświadczyć w gamingowej branży. Fabuła. W 2148 roku badacze odkryli na Marsie pozostałości po starożytnej cywilizacji. Dzięki tym artefaktom technologia ludzi poszła o 200 lat do przodu. Człowiek nauczył się dzięki nowej technologii podróży w kosmosie. Mamy rok 2183. Nasz główny bohater po ciężkich doświadczeniach na planecie Akuze został wybrany do misji na Eden Prime. Shepard i jego drużyna, Kaidan Alenko i Kapral Jenkins, mają być wsparciem dla widma Nilusa. Lecz Nilus oprócz misji ma także inny cel – śledzić komandora Sheparda, czy nadaje się na widmo. W skrócie widma to tajni agenci, podlegający tylko Radzie Cytadeli. Często naginają prawo, ale to najlepiej wyszkolone jednostki w galaktyce. A Shepard może być pierwszym ludzkim widmem, które da prestiż ludzkości w galaktyce i być może otworzy nowe szanse dla ludzkości, żeby objęli stanowisko w Radzie Cytadeli. Kapitan Anderson Polecił nas. Możemy mu odpowiedzieć różnie, zależnie od naszego wyboru. Ale kapitan Anderson też kiedyś był kandydatem na widmo. Kapitan i turiańskie widmo Nihlus wyjaśniają nam, na czym ma polegać misja na Eden Prime. Musimy zdobyć proteański nadajnik. Proteanie to zaawansowana technologicznie cywilizacja, która wyginęła 50 tysięcy lat temu. I do dziś większość technologii w roku 2183 nie może się równać z technologią Protean. Dlatego ten nadajnik jest tak ważny. Niestety w czasie tej rozmowy przerywa nam pilot Joker. Mają nagranie wideo z Eden Prime i nie wygląda to dobrze. Jest atakowane przez nieznanych sprawców, a naszym zadaniem, oprócz nadajnika, jest dowiedzenie się, co dzieje się na Eden Prime. Lądujemy na Eden Prime. Kiedy ledwo zaczynamy swoją przygodę, na Eden Prime ginie kapral Jenkins z pierwszym napotkanym wrogiem. No to zostaliśmy sami z Kaidanem. Nie wygląda ta misja obiecująco. Idąc dalej, wpadamy na gety. Roboty, które coś zrobiły z osadnikami ludzkimi, zmieniając ich w jakiegoś rodzaju cybernetyczne zombie. Ratujemy Ashley Williams, jej oddział został wybity, a ona daje nam kilka informacji, co się dzieje na Eden Prime. Ashley dołącza do naszej drużyny. Zmierzamy dalej, do nadajnika. Przemierzając Eden Prime trafiamy na niejednego ocalałego, a ci ocalali dają nam cenne informacje. Niektórzy będą lekko niepoczytalni, ale my wiemy, co z takimi robić.
Idziesz lulą, Manuel.
Po jakimś czasie akcja przenosi się do Nilusa. Widmo spotyka innego Turianina, którego zresztą zna. Nazywa się Saren, jest także widmem. Kiedy Nihlus się odwraca, haniebnie Saren zabija Nilusa, a my trafiamy na jego szczątki. Dowiadujemy się, co stało się z Nilusem i że inny Turianin go zabił. Zmierzamy do nadajnika, niszcząc dość pokaźną liczbę getów. Wreszcie docieramy do nadajnika. Niestety Ashley jako wścibska kobieta nie mogła się powstrzymać. Musiała zbliżyć się do nadajnika. Wtedy Shepard ją odpycha, bo nadajnik zaczął ją do siebie przyciągać, a w obecnym czasie żaden z bohaterów nie wiedział, czym jest nadajnik i co on powoduje. Artefakt Protean przyciągnął Sheparda, przekazując mu wizję z przeszłości lub przyszłości, wizję zagłady.
Po tym wydarzeniu nadajnik zostaje zniszczony, a my trafiamy na Normandię, w skrzydle szpitalnym. Ale co nastąpi potem i jakie będą konsekwencje naszych działań, to musicie dowiedzieć się sami. A warto jest, bo to jedna z lepszych fabuł, jakie grałem w RPG-ach. A poznawanie historii uniwersum Mass Effect potrafi wciągnąć na długie godziny. Grafika. I tu jak zwykle grafikę podzielę na dwie kategorie. Otoczenie i modele postaci. Zacznijmy od otoczenia. Na 2007 rok wygląda dobrze. Każda z planet, jakie zwiedzimy, ma swój unikalny wygląd i klimat. Gdzieniegdzie grafika potrafi być nierówna, od szczegółowych planet po szczegółowe budynki. Raz na jakiś czas trafi się jakby niedopracowane otoczenie z widocznym brakiem szczegółów. Modele postaci na 2007 uważam za jedne z najlepszych w 2007, ale także jak z otoczeniem świata jest nierówna. Główne postacie są szczegółowe, bardziej wyraźne, a postacie poboczne widać, że modele postaci są gorsze, z bardzo dobrych na średnie, ale gdzie niegdzie nawet postacie ważne do fabuły mają niewyraźne szczegóły, na przykład twarzy, jak kapitan Anderson czy największy fail Garrus. Każdy Turianin w grze wygląda szczegółowo i dopracowanie, ale Garrus, jedna z najważniejszych postaci w grze, nie. Jego twarz została niedopracowana i widocznie odstaje od reszty Turian. Nie rozumiem tego, jak wszyscy Turianie dostali szczegółowe modele postaci, a Garrus ma model twarzy z widocznymi brakami i niedopracowaniem. Żaden patch tego błędu nie poprawił, jedynie mody od graczy. Zamieniają tekstury twarzy Garrusa z drugiej części do pierwszej. Całe szczęście, że w edycji legendarnej, czyli remaster trylogii, nie mamy tego dość widocznego i haniebnego niedopracowania modeli twarzy. Mimo takich kwiatków, błędów graficznych i momentami niedopracowania otoczenia i modeli postaci, grafika prezentuje jeden z najwyższych poziomów na 2007 rok. Kreator postaci. Jak w większości gier BioWare, możemy stworzyć swoją postać. Mamy tutaj dwie opcje. Od wykreowanego modelu postaci Sheparda po naszą własnoręczną kreację. Ale nie wiem jak wy, ale mimo moich umiejętności tworzenia wyglądu postaci, zawsze wyglądała szpetniej niż proponowany przez grę model Sheparda. Walka. Walka w Mass Effectie przypomina tą serii Gears of War. Widok mamy za pleców bohatera, ogólnie walka ma bardzo mało wspólnego z RPG-ami. Bardziej przypomina akcyjniakowego shootera trzeciej osoby. W większości konfliktów załatwiamy bronią palną, taką jak karabiny szturmowe, strzelba, pistolety, karabiny snajperskie, jak i granaty. To tyle z naszego arsenału. Nie musimy się martwić o amunicję, bo nasza amunicja jest samoodnawialna.
Tylko musimy uważać na przegrzewanie się broni, bo wtedy broń się zacina i musimy odczekać kilka sekund, aż przegrzana broń ostygnie. A wiecie, że zacięcie broni w czasie, kiedy nacierają na nas hordy przeciwników, to niezbyt bezpieczny moment w fazie walki i często się może skończyć zgonem, ale każdy pancerz ma osłonę i dopiero po zniszczeniu osłon dostajemy prawdziwe obrażenia. W grze są różne klasy bohatera, także takie, co potrafią posługiwać się mocą biotyczną. Zbytnio nie testowałem tego, bo zazwyczaj zawsze wybierałem klasę żołnierza, a potem szturmowca, więc wypowiedzieć się co do tej klasy nie mogę, ale wszystko, co marzycie o posługiwaniu się mocą biotyczną, jest w Mass Effect. W czasie walki, jak w Gearsach, możemy chować się za otoczeniem, co ułatwia w regeneracji tarcz, pancerza. Możemy wydawać rozkazy naszym towarzyszom w czasie walki, chociaż ja rzadko z tego korzystałem, bo dosyć dobrze korzystają ze swych umiejętności. Przeciwników mamy sporo, od wszystkich ras, które będą w Mass Effect 1, od kosmitów po roboty bardziej zaawansowane typu Geth, po prymitywne roboty niehumanoidalne. Ekwipunek. I tu Mass Effect jest jedyną częścią z serii, co ma najwięcej wspólnego z RPG-iem, dlatego że od różnego typu broni, palnej po granaty, każda broń ma swoje statystyki, jest ich dość sporo. To samo z pancerzami, bo Mass Effect 1 to jedyna część serii, co pancerze mają statystyki, a nie tylko wizualną uciechę. Bez statystyk. Szkoda, że ten element w dalszych częściach został kompletnie olany. Często pancerze są identyczne z wyglądu i różnią się jedynie statystykami. Broń, jak i pancerze możemy ulepszać i to tyle z atrakcji ekwipunku. Świat gry. Akcja gry odbywa się w naszej galaktyce Drogi Mlecznej, więc zwiedzając różne układy słoneczne i planety, latamy statkiem Normandią. Z kolei na niektórych planetach używamy Mako, pojazdu, w którym przemieszczamy się po danej planecie, co jest bardziej niebezpieczna lub szkodliwa do naszego zdrowia. Wielu krytykowało Mako za jego dość toporną obsługę. I tak jest toporna, ale po jakimś czasie się przyzwyczaicie do tego drewna. Planet, które możemy zwiedzać w głównych misjach lub pobocznych, jest kilka i każda z nich różni się wyglądem czy też atmosferą. Według mnie każda planeta jest unikalna, różniąca się od siebie i to duży plus. Teraz wymienię wam lokacje, po których będziemy się przemieszczać. Eden Prime, Cytadela, Serce Drogi Mlecznej. Główna stacja w galaktyce, po której się przemieszczamy. Jest dość spora i co jakiś czas zbieramy w niej dość pokaźną liczbę questów pobocznych. Terum, Feros, Noveria, Virmire, Ilos. I dwie lokacje z DLC, stację Szczyt, jak i asteroidę X-57. Każda z tych lokacji jest dość spora, więc możemy co nieco pozwiedzać i poznać historię danej planety, czy też stacji. Dubbing. W Mass Effectie 1 mamy pełną polską lokalizację. Wielu krytykowało dubbing w Mass Effectie 1 czy też dwójce, ale według mnie dubbing w pierwszej części jest dobry. Większość aktorów głosowych jest dobranych do swoich postaci i nie mogę powiedzieć złego słowa, no może jedynie dobijał mnie dubbing bez emocji Marcina Dorocińskiego, który podkładał głos pod głównego bohatera, Sheparda. Słuchając jego dubbingu, widać, że brakuje mu doświadczenia w dubbingu, czego nie mogę powiedzieć o reszcie aktorów głosowych. Rozwój postaci. W Mass Effect możemy osiągnąć 60. poziom. Z każdym awansem dostajemy punkty doświadczenia, które możemy rozdysponować pod dane umiejętności, klasy, jaką wybraliśmy na początku gry. Po jakimś czasie stajemy się widmem, a to kolejne drzewko do rozwoju. Jak i także oprócz podstawowej klasy i widma możemy zdobyć jedną dodatkową. Ja jako żołnierz dostałem później po wykonaniu jakiegoś questa nową klasę, szturmowca, który jest połączeniem dwóch klas, żołnierza i adepta mocy biotycznych. Romanse. Romansów nie mamy dużo. Jako męski przedstawiciel rasy ludzkiej możemy wybrać pomiędzy dwiema wybrankami, które zresztą są naszymi towarzyszkami broni. Ashley Williams, jak i przedstawicielką obcej rasy Asari Liara T'Soni. Ona akurat jest do romansu komandorem Shepardem, jak i jego damską odpowiedniczką. Liara może romansować z męską i damską wersją Sheparda. Z kolei Kaidan Alenko to romans do damskiej wersji komandora. I uważajcie, nie romansujcie z Ashley i Liarą, bo mogą być kłopoty. Ale ja jakoś nigdy na tą opcję nie trafiłem. Zawsze ostatecznie wybierałem Liarę z dziwną maskowatą fryzurą. Muzyka. Nie mogę nie wspomnieć o świetnej muzyce, która naprawdę oddaje klimat science fiction w kosmicznej przygodzie. Zwiedzając dane lokacje, z przyjemnością wsłuchiwałem się w muzykę. Każda muzyka na danej planecie mi odpowiadała. Towarzysze. Grając grę od Bioware nie mogliśmy dostać gry bez wspierających nas towarzyszy. Towarzyszy mamy sześciu. Kaidan Alenko, Ashley Williams, Liara T'Soni, Asari, Garrus Vakarian, Turianin, Tali Zora, Nar Raya, Quarianka.
I mój ulubiony towarzysz, Kroganin Urdnot Wrex, który ma dość cięty język w polskiej wersji językowej. Każdy z poszczególnych towarzyszy ma swoje historie i różni się umiejętnościami. I naprawdę można się zżyć z tą małą, lecz ciekawą drużyną. W czasie walki dość dobrze używają swoich umiejętności, lecz czasami ich sztuczna inteligencja potrafi zawieść, zwłaszcza kiedy strzelają, bo często potrafią strzelać w nas i jedynie ratuje nas tarcza. Wiele razy zastanawiałem się, dlaczego moi towarzysze strzelają do mnie lub do ściany, ale do dziś się nie dowiedziałem. Dlaczego. Podróżować po danej lokacji możemy z dwójką towarzyszy. SSV Normandia. Jakby inaczej nie mogło zabraknąć naszego kosmicznego statku, który jest naszym transportem po galaktyce, jak i spokojnym przystankiem od misji. Normandia jest mała, mamy dwa piętra statku, pomiędzy misjami możemy rozmawiać ze swoimi towarzyszami. Dzięki temu utrwalamy z nimi nasze więzi. Na statku także mamy mapę galaktyki Drogi Mlecznej i z tego miejsca możemy wybierać, gdzie chcemy podróżować. Także tutaj możemy zmieniać nasz ekwipunek i towarzyszy, jak i także zakupić nowe bronie i pancerze. Mass Effect 1 był pięknym początkiem jednym z najlepszych trylogii, jakie możecie ograć. Dzisiaj pierwsza część się trochę zestarzała, ale to nie problem, bo Bioware w 2021 wydał edycję remaster trylogii Mass Effect Legendary Edition. Najwięcej zmian widać właśnie w pierwszej części serii, bo najgorzej się zestarzała. Dwie kolejne części remaster jest praktycznie niewidoczny. Po sukcesie trylogii dostaliśmy czwartą część Mass Effect Andromeda, lecz ona nie przyjęła się jak trylogia. Jest najgorszą częścią serii, według mnie, lecz nadal uważam, że jest dobrą grą. I od tego czasu jest cisza o dalszych projektach Mass Effect. A szkoda, bo chciałbym poznać dalsze przygody komandora Sheparda i jego załogi. Czy się kiedyś tego doczekamy? Zobaczymy. Lecz u mnie na kanale możecie się spodziewać w przyszłości recenzji wszystkich części Mass Effecta. I to by było na tyle z recenzji. I do zobaczenia i do usłyszenia.
Chcemy się napierdalać.